Wyspa Miłości, część piąta. Wyspa Miłości to piąty odcinek z cyklu Iława, Jeziorak i 17 wysp Jezioraka z drona, podczas którego odwiedzimy również kolejne dwie wyspy Jezioraka, Mała Żuławka i Pustelnia. W poprzednich odcinkach leciliśmy nad letnią i zimową Iławą, Jeziorakiem oraz nad pierwszą i największą wyspą na naszym szlaku, Wielką Żuławą. W piątym odcinku zapraszam Was na lot m.in. nad jedną z najmniejszych, ale licznie odwiedzanych przez żeglarzy wysp, znajdującą się tak jak Wielka Żuława w obszarze miejskim miasta Iławy. W 2023 roku opracowałem 96. iławską trasę turystyczną, przy okazji odkrywając 17. wyspę Jezioraka. To 36-kilometrowa trasa wodna, rozpoczynająca się w porcie Iława, wiodąca od południowego do północnego brzegu Jezioraka przez jego 17 wysp. I właśnie na tę przygodę widzianą z przestworzy zapraszam Was w piątym i w kolejnych odcinkach. Wyruszamy z portu Iława i po pokonaniu 2,5-kilometrowej trasy nad Jeziorakiem, jednym z 7 nowych cudów Polski według plebiscytu National Geographic Traveler z 2012 roku, docieramy do drugiej wyspy zwanej Wyspą Miłości, z języka niemieckiego Liebesinsel. Love Island nie szukajcie na Polsacie, znajdziecie ją tylko na wodach uroczego Jezioraka i zapewne z pikantnymi wspomnieniami. Wyspa Miłości zajmuje powierzchnię 4 arów i jest drugą pod względem obszaru najmniejszych wysp Jezioraka. Leży w linii prostej 1580 metrów od portu Iława w obszarze gminy miejskiej Iławy, 170 metrów na zachód od wyspy Wielkiej Żuławy i 160 metrów od najbliższego lądu stałego.
Jej maksymalna długość to 40 metrów, szerokość 10 metrów i okala ją 100-metrowa linia brzegowa. W przeszłości przez drewniany most prowadzący od zachodu przez Wyspę Miłości do grodu na Wielkiej Żuławie przemierzał Mieszko I wraz z żoną Dobrawą i orszakiem. A działo się to w roku 1974 podczas realizacji historycznego filmu Gniazdo w reżyserii Jana Rybkowskiego. Na potrzeby filmu wojsko wybudowało drewniany most o długości 365 metrów, przebiegający przez Wyspę Miłości, po którym wówczas przemierzali aktorzy, statyści, mieszkańcy i turyści, jak również auta osobowe. Któż nie wspomina pobytu na tej niewielkiej wyspie? Czy młody, czy stary, każdy, kto przybył na nią pierwszy, stawał się jej gospodarzem. Tak jak wszystkie wyspy Jezioraka, również i ta porośnięta jest drzewami. Znajdziemy tu miejsca na zacumowanie łodzi, bezpieczne rozpalenie ogniska i ustawienie kilku namiotów. Oraz, co jest nieprawdopodobne, znajduje się tu aż 3 plaże, tyle co w całej Iławie nad Jeziorakiem. Tuż obok wyspy przebiega czterotorowy tor wioślarski wybudowany w 2011 roku. Początkowo planowano wybudować tu sześciotorowy tor regatowy, jednak tym planom mocno, jak widać, przeszkodziły uroki i miłość do Wyspy Miłości. To lecimy dalej nad kolejne wyspy Jezioraka. Po minięciu z lewej strony zatoki Żabi Róg, cieśniny znajdującej się pomiędzy półwyspem Małej Żuławki a półwyspem nieprzyjaznym Wielkiej Żuławy, szybujemy w lewo, lecąc w kierunku północnym i wsi Szałkowo. Po pokonaniu od portu Iława 4700-metrowego dystansu docieramy do trzeciej wyspy na Jezioraku, zwanej Mała Żuławka, kojarzonej również pod nazwą Mała Żuława, Wyspa Miłości lub ze względu na zaskrońce Wyspa Węży. Mała Żuławka to wyspa porośnięta drzewami, od strony wschodniej z trudno dostępnym brzegiem, porośniętym trzcinami, od strony zachodniej z wysokim brzegiem z dwoma miejscami do zacumowania łodzi. Znajdzie się tu miejsce na bezpieczne rozpalenie ogniska i ustawienie namiotów. W czasach międzywojennych stała na wyspie altanka z niewielkim ogródkiem.
Wyspa rozciąga się na powierzchni 28 arów, leży w linii prostej 2920 metrów od portu Iława, już w obszarze gminy wiejskiej Iławy. Maksymalna długość wyspy to 90 metrów, szerokość 50, którą okala 250-metrowa linia brzegowa. Położona jest 390 metrów od iławskich ogrodów działkowych na Lipowym Dworze i 160 metrów na wschód od półwyspu Małej Żuławki. Tu warto wspomnieć, że półwysep Mała Żuławka, zwany również Świerkowy, w dawnych czasach okalały wody Jezioraka i wówczas była to 19. 56-hektarowa wyspa. To lecimy nad czwartą wyspę Jezioraka, mijamy półwysep Krzywy Róg, zwany również Żabi Róg, Zatokę Mazurską, ośrodek wypoczynkowy w Sarnówku, półwysep Cypel, wieś Szałkowo, plażę we wsi Kwiry, pomost dawnego ośrodka turystycznego w Jażdżówkach, prowadzącą do jeziora Widłągi cieśninę Widłąską i po prawej stronie już wpatrujemy się w wieś Jezierzyce, dawniej nazywaną Gizerek, ze słynną papieską kapliczką wybudowaną w 1999 roku, upamiętniającą dwukrotny pobyt kardynała Karola Wojtyły, późniejszego papieża Jana Pawła II. Wyspa Pustelnika. Za nami 12 700 metrów lotu pokonanego od portu Iława. Przed nami z prawej strony trzcinowisko prowadzące od lądu stałego do wyspy Pustelnika, zwanej również Wyspą Księdza lub Pustelnią. To na trasie z Iławy czwarta wyspa, która zajmuje powierzchnię 22 arów. Leży w linii prostej 9890 metrów od portu Iława. W obszarze gminy wiejskiej Iławy 80 metrów od lądu stałego i 270 metrów od wzgórza z papieską kapliczką w Gizerku. Spod chmur wyspa wyglądem przypomina koło o średnicy 50 metrów ze 170-metrową linią brzegową. Ta niewielka, porośnięta drzewami wyspa zaznaczona była na mapie już w 1893 roku.
Tu dwukrotnie, 13 sierpnia 1959 roku i 28 lipca 1973 roku, podczas spływów kajakowych organizowanych przez krakowskie Duszpasterstwo Akademickie Środowisko, wypoczywał ksiądz biskup Karol Wojtyła, późniejszy papież Jan Paweł II. Wówczas nazywano go wujkiem ze względu na prześladowania księży przez reżim komunistyczny, którym zabroniono przebywać z grupami młodzieży. Pływał on kajakiem dwuosobowym, do którego dosiadano się na rozmowy i porady duchowe. Prawdopodobnie to ten kajak można było zobaczyć w Izbie Pruskiej poety świętej pamięci Henryka Plisa w Rudzienicach Suskich, a obecnie można go zobaczyć w skansenie Pomezania w Kałdunach. Biskup Wojtyła nad brzegiem Jezioraka sprawował Eucharystię. Przewrócony do góry dnem kajak służył jako ołtarz, a dwa związane wiosła tworzyły krzyż. Podczas spływów organizowano mecze piłki nożnej, przeważnie między drużynami żonatych i młodych, a wujek, dawny bramkarz z Wadowic, grał w drużynie, w której było mniej zawodników. Wieczorami przy ognisku dyskutował z przyjaciółmi o książkach i encyklikach papieża Jana XXIII. W miejscowej, nieistniejącej już kaplicy nad Jeziorakiem odprawiał mszę świętą, do której służył mieszkaniec Jezierzyc Jan Łoś. Jak opowiadał, później dowiedziałem się, że mszę, do której służyłem, odprawiał kardynał, bo przebywał tu incognito. Za nami Wielka Żuława, Wyspa Miłości, Mała Żuławka i Wyspa Pustelnika, czyli 4 spośród 17 wysp. Przed nami kolejne odcinki o ciekawostkach 17 wysp Jezioraka, na które serdecznie zapraszam. Iława raduje, uczy i inspiruje. Do odwiedzenia Iławy i Jezioraka zachęcam i motywuję. Pozdrawiam.